I proszę Państwa, dzisiaj, jak już wcześniej wspomniałem, uroczysty dzień, to też i specjalny gość, profesor Jarosław Drzewiecki. Witam Cię, wybitny pianista, profesor, propagator muzyki.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry.
A że mieszkamy blisko siebie, to od dłuższego czasu jesteśmy na ty.
Wawerczycy.
O, Wawerczycy, tak.
Wawerczycy.
Czyli w Wawrze. W Wawrze. No, profesor to jest tak bardzo górnolotnie powiedziane, ale jak zacząłeś się uczyć grać na fortepianie, to w ogóle myślałeś o tym, że kiedyś ty będziesz uczył innych?
Jak zacząłem się uczyć grać na fortepianie, to jeździłem na lodzie. W związku z tym był to mój zupełnie dodatkowy kierunek, który jeździłem na lodzie, uprawiając jazdę figurową na lodzie.
Jak na lodzie? Na lodzie, na fortepianie?
To było od czwartego, piątego roku życia, więc prawie nawet wcześniej jeszcze nie zacząłem grać.
To miałeś bardzo pomysłowych rodziców.
<laughs> Ja myślę, że sport jest takim elementem ważnym dla każdego i buduje charaktery, kształtuje osobowości i daje szansę na dobre zdrowie, bo
Ale żeby akurat, chyba że miałeś blisko gdzieś lodowisko.
to też prawda.
Albo, bo rodzice też czasami rozsądną.
<laughs> Też prawda. Też prawda. Jazda figurowa na lodzie jest o tyle dobrym, ja tu nie chcę propagować jej tak specjalnie,
Trzeba, trzeba, bo to mało popularne w Polsce teraz.
zdrowy tryb życia, ale przede wszystkim daje kilka elementów, bo daje gimnastykę, którą trzeba uprawiać, prawie że artystyczną.
Aha.
Daje, to jest na sucho, czyli te wszystkie zajęcia takie w gmachu sali gimnastycznej, w sali. Potem na treningi na lodzie, to są i kondycyjne, i techniczne, bo przecież trzeba skakać, trzeba różne figury robić i trudności rosną w miarę wzrostu zawodnika.
No ja wiemy.
No i przede wszystkim reżim. Reżim jest dobrym...
Od czwartego roku reżim.
Tak, reżim jest, bywa i dobry w sportowym znaczeniu, bo reżim jako dyscyplina rozumiana, to rzeczywiście 5, 6 rano trening przed szkołą, potem szkoła, potem ponownie trening i tak codziennie, dzień w dzień.
I potem lekcja fortepianu jeszcze.
I w międzyczasie bywały lekcje fortepianu, co w końcu musiałem jakoś zadecydować, co jest ważniejsze dla mnie i muzyka zwyciężyła.
Życie. No tak, ale to jeśli ja wyczytałem, czytając o tobie, że osiągnięcia w tym jeździe figurowej miałeś ogromne.
No, w pewnym momencie byłem mistrzem Polski jako solista. Zawsze jeździłem jako solista. Nie wiem dlaczego, jakoś nigdy nie dopasowali do mnie w pary, ani tanecznej, ani sportowej. Widać, Tutaj byłem bardziej osamotnionym wilkiem.
No nie, no to... No tak, ale no to ja nie wiem, doba ma 24 godziny, bo jak jeszcze do szkoły trzeba było chodzić, to przez to w ogóle... No ale trudno, zdarza się, bo zdarzają się pianiści, którzy od rana, tak ja rozmawiałem, że tak ojciec mi od rana to tłukł te fortepian, potem szkoła, potem znowu fortepian, koledzy w piłkę grali, a ty to już w ogóle żadnej piłki, nic.
O nie, dlaczego? Ja bardzo, bardzo chętnie.
Też jeszcze?
Podwórko to jest bardzo ważny element w wychowaniu młodego człowieka i jak się ma tam dobrych kolegów i dobre koleżanki, no to się potem ma co wspominać, więc
A jeden ważny polityk powiedział, że podwórko jak wychowa, to niedobrze. Bo on wychowany nie na podwórku, no ale to już nie będziemy o nim mówić.
jeżeli tylko podwórko, no to może rzeczywiście, <laughs> może jemu się tak przytrafiło. Że...
Czyli czasowo, jakby powiedzmy, ile to lat trzeba, żeby osiągnąć jakąś klasę
Proszę Państwa, to jest absolutnie rekordowy system nauki, muzyka. Najdłuższy chyba ze wszystkich. Człowiek się uczy całe życie. Całe życie się uczy i to nie jest jakaś przesada, bo najpierw ma 8 lat szkoły podstawowej, 4 lata liceum, potem 5 lat wyższej szkoły i nadal nic niewiele umie, powiedzmy sobie szczerze. Nadal buduje swój warsztat, swój repertuar i dopiero, jak mówią na przykład u dyrygentach, w przypadku dyrygentów, że po 50 to jest młody, dobrze zapowiadający się dyrygent. Tak oczywiście u muzyków może niekoniecznie, ale cały czas poznają nową literaturę. Przecież to są tysiące, jeżeli nie dziesiątki tysięcy godzin zapisanej muzyki przez kompozytorów.
Ale jaka to jest inwestycja życiowa, żeby... Ilu potrzeba takich wybitnych pianistów na przykład w Polsce na rok? Jeden?
Ja bym powiedział, ilu jest słuchaczy. Więc
No więcej jak jeden.
<laughs> troszczmy się o tych słuchaczy, żeby było komu słuchać, bo z tym mamy jakiś coraz większy problem, wydaje się, że nasza publiczność no, jakby zmniejsza się w pewnym sensie. I to jest,
Powiedzmy woli disco polo. Mówię o ogólnym, to też muzyka.
no też muzyka oczywiście i też można świetnie tańczyć przy tym i ruch to zdrowie, więc to wszystko jest potrzebne, tylko
No. O. A przy Beethovenie słabo się tańczy. Ale nie powiedziałeś, ile taki kraj jak Polska potrzebuje wybitnych pianistów, tak żeby było, no, żeby na nich chodzili.
człowieka. Żeby było nawet na eksport, żeby było.
Nawet na eksport, ale żeby oni...
Tak?
Ile? No tak dwóch, trzech to chyba już...
No, mamy ich nie tak wielu, Bo jednak jest to bardzo trudna profesja ze względu na fakt, że trzeba utrzymywać się cały czas w świetnej formie.
No wiemy.
I teraz, a świetna forma jest wtedy, kiedy się gra. Kiedy się gra na estradzie, kiedy ma się kontakt z publicznością. Jak się go nie ma i nie ma gdzie grać, dla kogo, jak się siedzi na ławce rezerwowej, no to talent ginie, no zmniejsza się.
To tak jak w piłce nożnej, jak w piłce nożnej. Rezerwowych to nie ma zmiłuj, no to Nawałka nie bierze.
I dlatego musimy tworzyć jakby takie miejsca, gdzie można grać, gdzie można tworzyć, gdzie można festiwale organizować, gdzie w małych, lokalnych środowiskach buduje się rzeczy wielkie.
To jest o tyle dobre, wiesz, że w tym zawodzie to jest międzynarodowy język. I tego, co ja wyczytałem w twoim życiorysie, to i RPA, i Norwegia, i Włochy, i tego, a nawet odbyłeś staż w Moskwie.
Tak, co dzisiaj może nie byłoby takie,
No właśnie, ale to nikt ci tego...
ale muszę powiedzieć, że z własnej nieprzymuszonej woli, dlatego że mając do stypendium zagraniczne, miałem wybór, właściwie wszystkie kraje świata, Nowy Jork, Londyn, Paryż, proszę bardzo, a ja się uparłem na Moskwę, co było najgorszym rozwiązaniem dla Ministerstwa Kultury, dlatego że stypendyści polscy jadący do Moskwy byli opłacani w dolarach, dlatego że nie było wymiany. Bo z konserwatorium moskiewskiego nikt nie przyjeżdżał do Polski się uczyć. No bo to jakby różnice były zbyt duże.
No tak.
W związku z tym my w jedną stronę. Tam trzeba było opłacać mój pobyt, moje wyżywienie, skromne, bo skromne, ale dach jakiś nad głową. Wtedy No <laughs> tak, ale pozostaliśmy wrażliwi na piękno smaku.
To mniej jedliśmy niż teraz, tak. Bo w innych zawodach, wiesz, jak ktoś ma w życiorysie Moskwę, no to szczególnie jak z jakiś jest, powiedzmy, żołnierz czy coś takiego, polityk, to... Ale nie, tutaj muzycy, oni mają bardzo wysoki poziom.
To jest najwyższy na świecie poziom, najlepsi profesorowie, tam jest baza, tam jest główny. Potem oni wyjeżdżają oczywiście do Paryża, do Nowego Jorku, zakładają własne szkoły. Juilliard School of Music w Nowym Jorku, to są Rosina Lewin, są wychowankowie moskiewskiego konserwatorium. Więc tam jest ta kuźnia i dzisiaj to się troszkę polaryzuje oczywiście, bo oni, <laughs> większość z nich wyjechała.
No bo oni wyjechali.
Tak, to już jest zupełnie inny świat. Tak. Dzisiaj ze smutkiem się patrzy nawet na to wspaniałe konserwatorium, gdzie już nie ma tych Szostakowicza chodzącego po Ojstracha, Rostropowicza. Oni wszyscy za moich czasów chodzili po schodach konserwatorium. Można się było przywitać, porozmawiać.
Nawet się otrzeć.
Nawet się, tak.
Mówiłeś, ocierałem się Ojstracha.
O Mierzanowa, o wszystkich wielkich, którzy potem byli oklaskiwani, hołubieni na zachodzie, to tam oni się spotykali w takiej jednej specyficznej restauracyjce, no barze byśmy powiedzieli, konserwatorskim i I pili herbatkę sobie tam, skromniutkie ciasteczko. Nie, nie, to tak.
Wzmocniono może trochę. No tak, ale a ty też w końcu już po tej Moskwie, po tym wszystkim, to i nagrody na festiwalach międzynarodowych. Ja nawet wyczytałem, że miałeś płytę miesiąca w Japonii.
Tak, znaczy, zdobywając takie, też zabawna historia w Porto, w Portugalii, otrzymałem Grand Prix.
Jako...
I druga nagroda otrzymała Japonka, która... Japończycy są w ogóle bardzo wrażliwi i odnoszą się szacunkiem do swoich zwycięzców. W związku z tym, że małżonek tejże Japonki był producentem płytowym, w związku z tym on zaoferował mi, złożył propozycję nagrania kompletu polonezów Chopina.
Aha. Zaprosił mistrza.
No i to stąd nasza jakby przyjaźń i ta długotrwała się zrodziła. A potem były te płyty oceniane i ta płyta właśnie z polonezami była płytą miesiąca w Japonii. Bardzo to u nas jest troszkę inaczej, jak na naszych zwycięzców to my raczej staramy się
W ogóle się mówić, oczywiście, jak wygrał, to miał chody.
albo schować, albo gdzieś nie uznawać, albo znaleźć haka na przykład o jakiegoś, który...
Ale czy ty synowi też taką zrobiłeś młodość, tak jak sam miałeś, bo twój syn, słynny Staś Drzewiecki, no popularność zdobył też.
Ja myślę, że on miał piękne dzieciństwo i jako młody sześcioletni, siedmiu, 10-, 12-letni chłopiec, no, poznawał takie miejsca i tak pięknych ludzi poznawał i spotykał się bo sam ją wykonywał, z muzyką najwyższych lotów. Więc to, że on rzeczywiście może nie biegał tak dużo po boisku i po podwórku, no, ale znakomicie jeździł na nartach i na rowerze, a przede wszystkim pasjonował się lotnictwem.
Ani na łyżwach. Aha.
I to lotnictwo na tyle zostało w nim głęboko, że dzisiaj ma jedną z 5 największych firm na świecie, Drzewiecki Design, lotniczą, gdzie współpracują z Microsoftem, dla symulatory lotnicze robią, oprogramowanie dla tych symulatorów. Dla mnie jest to bardzo skomplikowane, ja tak nie do końca się orientuję, ale wiem, że...
Dla mnie... Ja jestem inżynierem, ale też trochę słabo.
A on zupełnie nie ma wykształcenia, przecież ma pianistyczne wykształcenie, więc musiał sam nadrobić tą wiedzę.
Ale gra jeszcze koncertuje?
Gra, no w wyjątkowych przypadkach gra, szczególnie ze swoją żoną, Jekateriną Drzewiecką, też już z pochodzenia łotyszką, która jest pasjonatką muzyki, więc mamy wnuczkę Sonię, która już też, mimo że trzylatka, ale ciągnie do tego instrumentu, chociaż mój syn próbuje ją powstrzymać, a ona nie, uparcie i z rana i z wieczora do fortepianu cały czas prosi, żeby ją uczyć. Więc
Teraz to bywasz, oczywiście grywasz, ale bywasz też jurorem na festiwalach muzycznych.
no, bywam jurorem, co mnie często sprawia frustrację, dlatego że różnie to bywa, bo sami Państwo wiecie, że konkursy polegają na tym, żeby grono ludzi wyłoniło tego najlepszego. I jeżeli tak jest, jeżeli są założenia takie, że nie ma się własnych uczniów, że nie ma profesor, nie ma połączeń żadnych z uczestnikami, to jest wszystko dobrze. I są takie konkursy, gdzie w założeniu, tak jak na przykład w Porto w Portugalii, nie wolno mieć swoich uczniów. Ja zresztą kiedyś chciałem pojechać na ten konkurs, a mój profesor Mierżanow był w jury i odmówiono mi wtedy. Pojechałem za rok i wtedy już go nie było w jury i wtedy wygrałem ten konkurs.
No ale właśnie jak to porównywać, jak wszyscy grają tego, powiedzmy, wszyscy jeden po drugim gra Chopina. Ja pamiętam, że był taki eksperyment kiedyś dawno temu, dawno w telewizji, chyba Eckert się nazywał krytyk i puścił trzy różne wykonania jakiegoś tego i się krytycy, ci jurorzy wypowiadali, że to jest lepsze, to gorsze, a on puścił trzy razy to samo. Czyli, bo to ja podziwiam, że rozumiem, skoków dalej skoczył, wygrał, ale tutaj to jest strasznie trudno.
Bardzo trudne i liczy się tak wiele elementów, które każdy z osobna oceniamy i wszystkie razem. Chodzi o pewną naturalność, pewną harmonię w zależności od stylu, jaki oceniamy, bo inaczej się gra Bacha, inaczej Mozarta, inaczej Chopina, inaczej muzykę rosyjską czy współczesną.
No wiadomo.
W związku z tym ta skala jest bardzo różnorodna, ale jeżeli jurorom przyświeca cel, żeby znaleźć tego najlepszego, to jest wszystko okej. Natomiast jeżeli są sytuacje, że ma wygrać mój student, dlatego, żeby mieć potem lepsze lekcje, lepszych kandydatów, no to już jest sytuacja niedopuszczalna i z tym trzeba walczyć.
No tak. No tak. Ale istnieje, jak powiedziałeś, rola dyrygenta. Ja cały czas jak patrzę na koncert symfoniczny, czy ten dyrygent jest potrzebny? Przecież oni wszyscy w nuty patrzą.
To się tak wydaje. To
Tak?
lektor czy speaker też niby patrzy państwu w twarz, prawie że, a pod spodem ma prompter i wszystko widzi, co ma czyta.
Czyta, czyta, a
O właśnie. Więc tu też kątem oka dyrygenta się widzi, a poza tym dyrygent to jest nasz, można powiedzieć, władca czasu w danym momencie, no i ekspresji, więc cały czas trzeba śledzić, bo inaczej wszyscy razem byśmy nie byli, znaczy orkiestra by nie była razem.
każdy w innym tempie by grał.
Każdy by grał w innym tempie, z różnym natężeniem, z różnymi emocjami, a dyrygent tworzy klimat, tworzy aurę.
Ale jeśli chodzi o tempo, to na przykład jazz jest prostszy, bo tam jest ram, ciam, ciam i już lecą wszyscy w tym samym. Ale podobno coś zakazali jazzu, że, znaczy nauczycielom jazzu uczyć w szkołach.
Czy mają zakazać?
No, to nie do końca, znaczy, to nie do końca jest prawda, bo wyobraźcie sobie Państwo, że ten, który jeździ w jazdę figurową na lodzie i hokeista.
O co to chodzi?
No jeden i drugi jeździ na lodzie, można powiedzieć.
Tak.
Ale ten, który jeździ w jazdę figurową, ma inne techniczne zadania, inną szkołę, inny sposób jeżdżenia nawet na tym lodzie.
Aha.
A hokeista no ma też inne cele, bo ma strzelić tą bramkę, prawda, ten krążek, inaczej inne łyżwy nawet można powiedzieć troszkę.
Tak.
I to samo jest z muzyką klasyczną i z muzyką jazzową.
Czyli to dobrze, że taki jest ruch, czy jak?
I teraz, jeżeli ktoś kończy studia jazzowe, to ma zasób wiedzy związany z tymi studiami. Natomiast ktoś kończy klasyczną podejście do instrumentu i klasyczny repertuar, ma inną kompletnie wiedzę, inny sposób grania.
Rozumiem, czyli...
I teraz ktoś, kto skończy studia, a w tej chwili mamy prawie w każdej uczelni muzycznej wydział jazzu, więc ta masa ludzi, którzy kończy studia jazzowe, jest duża i dlatego problem się zrodził, bo dawniej studia były tylko w Katowicach jazzowe.
Aha. Aha.
Dzisiaj jest prawie w każdej uczelni i ci ludzie, którzy mają ten wydział jazzu, chcieliby uczyć w szkole podstawowej i średniej. Jeżeli oni będą uczyć jazzu, nie ma problemu. To będzie wspaniale. Ale oni chcą uczyć muzyki klasycznej.
Hokeja chcą uczyć.
Chopina, Bacha, Mozarta.
<laughs> Tak. A rozumiem.
No to jest troszkę inny świat, inna szkoła, inne podejście do instrumentu, inne frazowanie.
Inna szkoła. Ale jeśli chodzi...
To się...
Ale nie można powiedzieć, że nie lubisz jazzu, bo w Miedzeszynie patronujesz klubowi jazzowemu, prawdopodobnie jedynemu w Warszawie.
Proszę Państwa, to jest nasz pierwszy fan naszego klubu, Gary Goodman, Monday Jazz Club. W hotelu Boss, w podziemiach hotelu Boss mamy klub jazzowy, który od września działa co tydzień. I Gary Goodman wita wszystkich. Jest to wspaniały, najlepszy chyba, jeden z najlepszych obok Marsalisa trębaczy świata, który wita, śpiewa, gra, zaprasza gości. No jest absolutnym showmanem amerykańskim. Mówi po polsku zresztą bardzo dobrze.
Byłem, słyszałem jako tako, ale mówi.
Tak. I
Polacy lubią, jak cudzoziemiec mówi po polsku.
<laughs> tak. I otóż tak wygląda w pomniejszeniu ten plakat.
Tak wygląda.
I tu co tydzień mamy nowego solistę, mamy nowego...
Czyli jest w Warszawie klub jazzowy.
Jest w Warszawie klub jazzowy, bo ja organizując jeszcze drugi festiwal, muszę się tutaj Państwu zachęcić, powiedzieć.
Chwal się, chwal.
Otóż jest drugi festiwal, Wawer Music Festival. Ja w ogóle mam taką myśl i taki apel do wielu Do wielu sal, do wielu menadżerów. Wydaje się, że ta droga zachęcania publiczności poprzez centra szkoleniowe, poprzez hotele. Hotele mają dobrą bazę, bo mają świetną, dużą salę, mają fortepiany najczęściej i mają jakby zorganizowanie wszystko, cały ten schemat zapraszania gości, szatnia, nagłośnienie i tak dalej.
Jutro mamy koncert w Miedzeszynie.
Jutro mamy, proszę Państwa, koncert, co prawda nie w hotelu, bo tutaj nam by się nie pomieściło, ale mamy koncert inauguracyjny, Requiem Mozarta. To jest najgenialniejsze dzieło wymyślone, stworzone przez człowieka. Wydaje się, że każdy powinien przeżyć to na własnej skórze, bo ciarki chodzą po plecach.
I to w kościele w Miedzeszynie będzie.
Tak, w kościele w Miedzeszynie, gdzie będzie arcybiskup Hoser, gdzie będą rektorzy naszych uczelni. Akademia Muzyczna z Bydgoszczy przyjeżdża cały 110-osobowy chór.
Ale miejsce dla publiczności jest tam jeszcze jakieś?
Miejsce <laughs> będzie dla publiczności na pewno. I w ten sposób otwieramy Wawer Music Festival, 9. edycję. To jest jedyny projekt promujący muzykę klasyczną, całoroczny w Warszawie Wschodniej. No Warszawa Wschodnia jest dość duża, nie da się ukryć. I proszę Państwa, od 9 lat tutaj się, no to pustynia, no nie chcę powiedzieć brutalnie, ale trzeba powiedzieć szczerze, pustynia kulturalna.
Wcale się nie dziwię, że
Nic się nie dzieje takiego, co miałoby charakter cykliczny i by promowało kulturę. Ja to władzom naszym mówiłem wielokrotnie, patrząc głęboko w oczy, że nadal jest to jedyny projekt. Wawer Music Festival. Proszę bardzo, co miesiąc odbywają się w pięknej sali koncertowej hotelu Boss przy ulicy Żwanowieckiej 20.
to już państwo znajdą. Bo znajdą, tak.
Znajdą, tak. Tak. I tam co miesiąc możecie przeżyć koncerty, które, no, Filharmonia Narodowa to oczywiście, studio koncertowe Polskiego Radia to oczywiście.
To też się nie Nie dziwię się, że ci dali tytuł Wawerczyka Roku.
I Hotel Boss u nas to oczywiście. <laughs> Wzajemnie.
Tak. No mnie też. Dziękuję. Dziękuję bardzo, profesorze, prawda? No, profesorze, kiedyś będziesz, taka piosenka była. No ale nie, naprawdę dziękuję ci za twoją działalność, za wszystko. No i państwa ewentualnie nam festiwal do klubu jazzowego zaprasza.
Co poniedziałek. Absolutnie o godzinie 20.
Jarosław Drzewiecki i Tadeusz Drozda, ja też tam bywam.